Witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Rayman 3 Hoodlum Hard Mode. Kontynuujemy naszą przygodę tam, gdzie skończyłem poprzedni odcinek. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie echa. Nie wiem, dlaczego wtedy było, cały czas gram na słuchawkach, nie rozumiem, dlaczego wtedy się echo pojawiło. No okej, nie kwestionuję niczego. Aczkolwiek jeszcze na chwilkę skoczę w opcję i zmniejszę dźwięk, żeby dialogi mogą być. Tak, ja sobie po prostu podgłośnię słuchawki. Nie wiem, to chyba nie robi, nie powinno mi zrobić żadnej różnicy, no. Ale wiecie, no wolałbym, żeby tego nie było, bo lepiej było, lepiej jakość filmu na tym. Oczywiście podniesie się. Dobra, dostaliśmy tutaj od Teen Sina nagrodę w postaci czerwonego klejnotu, a teraz musimy iść tędy. A to jest bardzo przyjemna część gry.
Musisz dojechać na dół przede mną.
Tak, musimy dolecieć na dół przed Globoxem. Dlaczego? O, potem może się okaże. Nie wiem, czy mi się to uda za pierwszym razem. Bardzo dawno tego nie robiłem. Tego momentu nie przechodziłem. Próbuję jakieś przyspieszenie wykryć. Albo skok tymi przyciskami, ale nic. Prawdopodobnie nie mogę po prostu tylko wjeżdżać na przeszkody. Oby mi się udało za pierwszym razem, no nie chciałbym tego powtarzać. Z jednej strony was to może zirytować oglądanie drugi raz tego samego. Mnie to będzie irytować, że przechodzę drugi raz to samo. A lepiej dla wszystkich, jeżeli ja bym to zrobił za pierwszym razem. Tak jest moje zdanie oczywiście. O kurde, jak mam tego jeszcze sobie osiłka wyminąć. Oj, niedobrze. Nie jestem przed Globoxem. Szczęście on wjeżdża we wszystko, co się da. Ale to i tak może być trudne. No już mnie wyprzedza. O nie, tu gdzieś jest koniec. Nie, jeszcze kawałek. Troszkę mi się wydaje, że jakieś przyspieszenie tutaj było. No dobra, w każdym razie, no to jeszcze nie koniec. Ja mam nadzieję, że to zrobię. Jeżeli nie, to zrobimy tak jak zawsze, że pokażę wam się, jak już to wszystko zrobię.
Teraz taki moment, że nie mam możliwości. Aha, tutaj muszę się na odpowiednią stronę przesunąć. No i nie dojechałem przed nim.
Czuję nadchodzące déjà vu.
Okej. Wiecie, jak to Moment, to chyba jeszcze nie koniec tego wyścigu. Nie. Dobra. Ja już chciałem przerywać nagrywanie i kontynuować się, kiedy już bym przeszedł ten moment za którymś tam razem. A nie! To jest początek, tylko po prostu to był rodzaj takiego przerywnika. Dobra. Więc ja znikam. Pojawię się, jak już to wykonam. I wróciłem do was z powrotem. Wykonałem to zadanie zaraz po tym, jak się rozłączyłem, tak więc no bynajmniej was nie nanudziłem. Mamy tutaj jakiś przepiękny przerywnik filmowy, rodem z Władców Pierścieni. Mi się tak skojarzyło pierwsze wrażenie, powiem wam szczerze. Tam był taki moment, w którym kamera schodziła w dół do podziemi, tam pod Isengard bodajże, gdzie było mnóstwo tych stworzeń, tego wszystkiego. Tam się rodziły, tam był ten oręż był tworzony.
Andy gdzieś tu jest, czuję to.
Dobra.
Co poradzę, że polubiłem maluszka?
I teraz mam nadzieję, że się nie mylę, a stuprocentowej pewności nie mam, ale mam dosyć wysoką tą pewność.
Dzień dobry. Za chwilę wejdziemy do głównej siedziby Mroklumów. Temperatura na zewnątrz minus 66 stopni. Temperatura wewnątrz 98,6 i nadal rośnie.
Tak
A, ale
jak nam powiedziała ta pani przed momentem, jest tu bardzo ciepło.
ma miły głos. Jakby co, nie powiedziałbym nie.
Tutaj komentarze Globoxa są naprawdę bardzo fajne, z tego co pamiętam. A, i nie dokończyłem oczywiście wątku, bo postanowiłem jednak posłuchać tego, co dialogi mówią tutaj. Chciałem powiedzieć o tym, że to jest już końcowy etap, końcowa kraina, końcowa część wszystkiego. Auć. O, jest, znalazłem przycisk. Wiecie, troszkę... Dobra, jednego mamy z głowy. Spróbujmy pokonać drugiego. Okej, i po problemie.
Te drzwi trzeba użyć obu przełączników.
Zajmę się lewym.
Boże, nie sprawdziłem godziny, w której zacząłem nagrywać. Boję się, że znowu mi to wyjdzie w 20 minut. Chociaż nie, snowboard mi zajął jakieś 5 minut. Auć, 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 auć. Snowboard mi zajął jakieś 5 minut góra. Więc, no kurczę blade, muszę się rozejrzeć, zanim zacznę skakać. Zapewne tam muszę wejść. No. Ale już jest dobrze. Tu mamy, widzicie, jakiś taki fajny schowek. Mamy pełno diamentów, pełno kryształów, klejnotów i teleport, który nas wyprowadził z powrotem tutaj. Ja sobie tylko zabiorę tę puszkę, czemu by nie, może się przyda. I biegnijmy dalej. A, tutaj.
A co, nie mówiłem?
Drzwi się otwierają po naciśnięciu guziku.
Gorąco zachęcamy do stawienia się w
Gorąco zachęcamy do pojawienia się w recepcji. Dobra.
Nie, no kurczę, to ma być powitanie.
O!
Ej, to nie Pomaga mu czarnoksiężnik.
Nie, no to jest nieładne. Zgadzam się z tobą, Globox. Jeszcze mi tylko powiedz, jak mam się do góry do niego dostać, to będzie dobrze.
Za chwilę wejdziemy do magazynu. To tu nasze elitarne jednostki testują broń wytrwale i zapamiętale.
No. Skoro jesteśmy w magazynie... O, jest. Pozbądźmy się tego okrutnika. No jest ewidentnie dzisiaj coś mi walka nie idzie. O Jezu, pamiętam już te skrzynki. Na nich nie można za długo ustać, bo inaczej to się źle skończy. A, masz to. No. Koniec puszki. To mogę teraz powiedzieć, że się cieszę, że jest koniec tej mocy, ale z drugiej strony też chyba nie bardzo, bo ona mi jest do czegoś tutaj potrzebna. O matko. No nie. To było bardzo słabe z mojej strony. Nie doczekam się nigdy chyba, żeby go pokonać. No. Okej. Możemy przejść dalej. A teraz
Kontrola lotu informuje, że leptyk znajduje się obecnie w zasięgu wzroku.
taki klasyczny moment. Mi to przypomina Donkey Kong. Część z was na pewno będzie wiedziała, o co chodzi. No, część może niekoniecznie. Uuu, bardzo nieładnie ominąłem.
Uwaga! W przewodach wentylacyjnych stwierdzono obecność ćmy.
Zresztą mniejsza.
No kurczę. To było słabe bardzo z mojej strony. Ciem, ćmów. No. Wybaczcie mi dzisiaj, po prostu jakiś nierozgarnięty jestem. Muszę iść tutaj uwolnić Tinsinów.
Niesamowity glut.
Czemu by nie, jak jestem na miejscu?
Proszony o stawienie się na recepcję. Niesamowity glut. Proszony o stawienie się na recepcję.
Niesamowity glut. Co to ma znaczyć? O kogo chodzi? Teraz muszę sobie przypomnieć, jakim przyciskiem kładło się niesiony przez siebie przedmiot. Ja to spróbuję już tutaj zrobić. A wystarczy użyć skoku, nie strzału. Dobra. Tu mogę przejść, tutaj muszę poczekać. Dobra, nieważne. Jeszcze raz. Muszę stać w bezpiecznej odległości. I wszystko. Co myśmy otworzyli? No, sam bym chciał wiedzieć, powiem wam szczerze. Coś na pewno. Tam u góry jest przycisk, tak mi się wydaje, że to nie jest koniec tej ścieżki tutaj. A, jak żeby inaczej. Po prostu nie spojrzałem dokładnie. No to też są granaty. Czy fiolki, czy cokolwiek to jest. No kurczę. Jedno jest pocieszenie z całej tej sytuacji. Muzyka podczas noszenia tego kamienia? Tego czegoś. Tak to powiem. Dobra. Kolejna część za nami. I teraz bodajże jest jeszcze jedna, czy już mamy spokój? Mamy spokój. A, to on odpowiada za te wszystkie granaty. Uuu, twardziel. Ach, kompletami rzuca. O. Odwrócił się i nie zrobił nic w ogóle. Tak spokój. Mimo że Rayman jest za jego plecami, a to stwarza dla niego niemałe zagrożenie. Okej. No. I teraz już czarnoksiężnik nie będzie miał tak łatwo. O, dostał. Byłem szybszy od czarnoksiężnika. Gdzie on jest? A, on już nie żyje, ojej, jak przykro. A masz. Brzydalu. Ach, za blisko podszedłem.
No i tylko...
Za chwilę rozpoczniemy zwiedzanie.
Fajnie! Zapoznamy tę panią. Uwaga, nadchodzę!
Ja nie wiem. Ten przerywnik filmowy... Moment.
Niebawem nadejdzie twoja kolej.
Przepraszam cię, Andre, ale ja nie jestem taki nierozgarnięty, żeby dać się nabrać na kawałek kartonu. Będę kontynuował swoją myśl. To ten film, ten przerywnik filmowy u lekarza, w którym było ukazane część czaszki Globoxa, musi być prawdą. Skoro on dał się nabrać na coś takiego. No okej, teraz moje pytanie brzmi... Co ja mam teraz zrobić, jak ja mam na to wejść? Rayman się tego nie chwyci. Nie, chwyci, no. Szkoda, że nie chwycił się wcześniej. Aha. A, tam u góry jest spawner. Muszę się szybko uwijać, bo inaczej jak mnie trafi, to będę musiał... Poważnie, dzisiaj coś u mnie kiepsko z koncentracją najwyraźniej. Teraz poczekam, żeby się wybić i fruniemy. Okej. Kolejna część gry za nami. Powróciłem. Więc tak. Mamy już około 15 minut, więc ja ich jeszcze pokonam i na tym skończymy na dzisiaj. Dzisiaj szybciej, już nie 20 minut. Nie chcę już więcej takich długich odcinków robić przez moją nieuwagę. A to mi idzie w końcu. Szkoda, że na koniec odcinka. Dobra. No nie, jeszcze boty. A. O, i po wszystkim. Więc tradycyjnie zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i oglądania. Do zobaczenia, cześć.